The promises of God, very clearly one of the most important subjects of the Word of God.
Boże obietnice są one jednym z najważniejszych aspektów Słowa Bożego.
There are more than 7,000 precise, precious promises in the Bible.
W Biblii znajdziemy ponad 7000 bardzo dokładnych i wspaniałych obietnic, które Bóg złożył ludziom.
These were made by God to man.
W dzisiejszym nauczaniu Lestera Sumralla przyjrzymy się tym obietnicom z wielu stron.
In today's teaching time with Dr. Lester Sumrall, we will be looking at the many facets of these glittering diamonds of truth.
Te obietnice są wspaniałymi diamentami prawdy, są piękne i zapierają dech w piersiach.
Some are startling, others breathtaking. Now, here is Dr. Lester Sumrall.
Przywitajmy doktora Lestera Sumralla. Nic nie jest tak ekscytujące jak prawda.
Nothing is so exciting as truth. The Lord Jesus Christ declared himself to be truth in person.
Pan Jezus Chrystus określił siebie samego jako prawda we własnej osobie.
No other human and no other person that ever lived on the face of this earth ever declared himself to be the embodiment of truth.
Żadna inna osoba, żaden inny człowiek, który kiedykolwiek mieszkał na ziemi, nie określił siebie jako ucieleśnienie prawdy.
Jesus says, I am truth.
Jezus mówi: ja jestem prawdą, więc kiedy dochodzicie do prawdy, kiedy dochodzicie do poznania prawdy, to poznajecie Pana Jezusa Chrystusa.
So when you come to truth, when you come to know truth, then you come to know the Lord Jesus Christ. Without him there is not truth.
Bez Niego nie ma prawdy. A początkiem prawdy jest Bóg.
And the beginning of truth is God.
Nie możesz dojść do jakiegoś nieistotnego punktu i powiedzieć: doszedłem do prawdy i wiem, ile ziarenek piasku jest na plaży.
You can't get to some irrelevant point and say, I have come to truth. That's by I know how many grains of sand there are on the seashore.
To nie jest początek prawdy.
No, that is not the beginning of truth. The beginning of truth is one that made the sand.
Początkiem prawdy jest ten, który stworzył piasek. A jeśli nie dotrzesz do tego, który stworzył piasek, to wiedza, ile jest ziarenek piasku na plaży, za wiele ci nie pomoże.
And if you don't get to the one that made the sand, how many grains there are on the seashore won't help you very much. And many people today are living in irrelevant truth.
Wielu ludzi dzisiaj żyje w prawdzie nieistotnej. Oni zajmują się prawdą, która nie ma nic wspólnego z Bożym przeznaczeniem.
They are dealing with truth that does not have to do with a divine destiny. They're dealing with truth that does not have to do with the way to live happily.
Zajmują się prawdą, która nie ma nic wspólnego z tym, jak żyć szczęśliwie. Oni się zajmują częściową prawdą, a nie całym ucieleśnieniem prawdy.
They're dealing with segments of truth and not with the full embodiment of truth.
Jezus Chrystus jest tą prawdą.
Jesus Christ is that truth.
Jeśli w to wierzycie, powiedzcie amen.
If you believe it, say amen. Now, the great truths of the Bible are embodied in what we call the promises of the Bible.
Wielkie prawdy w Biblii są ucieleśnione w, jak to my nazywamy, biblijnych obietnicach.
The promises of the Bible are God's commitments.
Obietnice w Biblii to boskie zobowiązania i znaczące jest dla mnie, że tak wielu ludzi celowo ignoruje Boże obietnice.
And it's remarkable to me that so many people purposefully are ignorant of the promises of God.
Boże obietnice muszą być powtarzane, Boże obietnice muszą być wypowiadane głośno.
The promises of God are to be reiterated. The promises of God are to be spoken aloud. The promises of God are to be lived by.
Bożymi obietnicami mamy żyć. Kiedy mieliśmy wielkie uwolnienie na Filipinach, dziewczyna, która była zniszczona przez moc demona, i byłem zaprowadzony do burmistrza miasta i po tym, jak on usłyszał tę historię, on spojrzał na mnie i powiedział: co mogę dla ciebie zrobić?
When we had that great deliverance in the Philippines of a girl that was being destroyed by demon power, and I was ushered into the presence of the mayor of the city, and after he heard the story, he looked at me and said, what can I do for you? He said, I will do anything for you that you ask.
Zrobię dla ciebie wszystko, o co poprosisz. O co poprosisz w tym mieście, ja ci to dam.
If you request it, I'll give it in this city. And he was a man that was moved emotionally.
To był człowiek, który był emocjonalnie poruszony.
He meant it.
On mówił serio.
I immediately accepted his challenge.
Ja natychmiast przyjąłem to wyzwanie i powiedziałem: tak, ja mam potrzeby.
I said, yes, I have needs. We're building a building, and I need a permit, and the permit's in your office, and I have no money to get it out.
My stawiamy budynek i ja potrzebuję pozwolenia. To pozwolenie jest w twoim biurze, a ja nie mam pieniędzy, aby je dostać.
In 10 minutes, I had it, and I had it free.
Za 10 minut już je miałem i to za darmo.
You see, I believed what he said.
Widzicie, uwierzyłem w to, co on powiedział.
See, he said, I make a promise to you, I give you what you ask for.
On powiedział: obiecuję, że dam ci to, o co poprosisz.
And then he said, is that all you need?
I potem on powiedział, czy to już wszystko, czego potrzebujesz?
I said, no, I have another need.
A ja na to nie, mam inne potrzeby.
I said, I want to preach to the people of Manila, and I want to preach in the sunken gardens in front of the city hall
Powiedziałem, że chcę głosić ludziom w Manili i chcę głosić w zatopionym ogrodzie przed ratuszem.
Tutaj w ogrodach.
here, please, in the gardens. He says, that's granted to you.
I on powiedział, gwarantuję ci to.
<clears throat> He wrote it on a piece of paper.
I zapisał to na papierze.
Now, you see, I could have said, well, no, I don't need anything from you.
Widzicie, ja mogłem powiedzieć, no ja niczego nie potrzebuję od ciebie. Są ludzie, którzy tak mówią dzisiaj Bogu.
There are people that tell God that today.
Cieszę się, że mają się dobrze, no ale możesz się obudzić rano i już się nie mieć dobrze.
Oh, God, I'm getting along all right. <laughs> Well, you may wake up one morning not be getting along all right.
Jesteście tu jeszcze?
Are you still here?
I możecie potrzebować wielkiej pomocy.
And you may need some big help.
I do tej wielkiej pomocy będziecie potrzebowali wielkiego Boga.
And in that big help, you need a big God.
I lepiej, żebyście wiedzieli, co On powiedział, bo On zrobi to, co powiedział, że zrobi.
And you better know what he said, because he will do what he has said he will do. How many believe that?
Ilu z was to wierzy?
And your relationship with God is in accepting the divine promises of God, saying, Lord, I believe.
A wasza relacja z Bogiem to zaakceptowanie Bożych obietnic przez powiedzenie: Panie, ja wierzę.
You said it, I believe it, and I receive it.
Ty to powiedziałeś, ja w to wierzę i ja to otrzymuję.
And when you do, you get it.
I gdy tak zrobicie, to to otrzymacie.
Today's lesson in the group of lessons relative to the promises of God are very interesting in that it is God's promises to the total mankind.
Dzisiejsza lekcja związana z Bożymi obietnicami jest bardzo interesująca, bo to Boże obietnice dla całej ludzkości.
We do know that in the Bible, God made promises to people, persons.
Wiemy, że w całej Biblii Bóg poczynił obietnice ludziom, osobom. Bóg powiedział do Abrahama, błogosławię ciebie i twoje potomstwo.
God said to Abraham, I will bless you, I will bless your seed. That's to a person.
To jest skierowane do osoby.
And we're thankful to God that somebody moved in close enough to God to get a connection like that.
I jesteśmy wdzięczni Bogu, że ktoś zbliżył się do Boga wystarczająco mocno, aby mieć z Nim taką relację.
It's up to you and me to get our connection.
Jeśli będziecie słuchali, wyrobicie sobie takie relacje.
Don't just look at Abraham and say he made a connection.
Nie patrzcie tylko na Abrahama, że on miał taką relację.
Make your own connection. God can make new promises for you.
Wypracujcie sobie własną relację.
God has not stopped making promises.
Bóg może złożyć obietnicę tobie. Bóg nie przestał składać obietnic.
God's promise box is not full.
Pudełko z Bożymi obietnicami jeszcze nie jest pełne.
There's a place in there for him to make one for you.
Jest tam jeszcze miejsce na obietnicę dla ciebie i kiedy On ci ją złoży, to jej dotrzyma.
And when he makes it to you, he'll keep it. God also made promises to a people.
Bóg złożył także obietnicę ludziom.
Said to Israel, I will bless you, Israel.
Powiedział do Izraela, pobłogosławię cię, Izraelu, tak długo jak będziecie przestrzegać waszych przykazań, moich statutów i moich praw, będę cię błogosławił.
As long as you follow my precepts and my ordinances and my statutes and my laws, I will bless you. And so he makes a commitment to a nation.
Więc On składa zobowiązanie dla narodu, ale w tych obietnicach, w tym momencie one są dla wszystkich.
But in these promises of this moment, they're for everybody. I kind of especially like these because I come from a minority group, getting more minority every day.
Mi się one szczególnie podobają, bo ja pochodzę z mniejszości, stając się coraz bardziej mniejszością każdego dnia.
They're killing each other.
Oni się nawzajem zabijają, to są Irlandczycy i oni nie mogą znaleźć nikogo, z kim mogą walczyć, więc walczą sami ze sobą.
They're called the Irish people. And they can't find anybody else to fight, so they just fight each other. If they ever turn them loose on the rest of the world, it'd be awful, wouldn't it?
Jeśli kiedykolwiek uwolnią mnie od reszty świata, to będzie okropne. Ale cieszę się, że Bóg kochał wszystkich.
But I'm glad that God loved everybody. Everybody, say everybody.
Wszystkich, powiedzcie wszystkich.
And I think it's right to teach little children that Jesus loves the little children of the world, red and yellow, black and white.
I myślę, że dobrze jest uczyć małe dzieci, że Jezus kocha małe dzieci z całego świata.
They are precious in his sight.
Czerwone i żółte, czarne i białe, one są cenne dla Niego.
Jesus loves the total little children in the world.
Jezus kocha wszystkie małe dzieci na świecie.
He doesn't just love your children and our children. He loves all children.
On nie kocha tylko waszych i naszych dzieci, On kocha wszystkie dzieci.
If you believe it, say amen. In Genesis chapter 18, verses 17 and 18, the word says, and Jehovah said, shall I hide from Abraham that which I do, seeing that Abraham shall surely become a great and a mighty nation?
Jeśli w to wierzycie, powiedzcie amen. W Księdze Rodzaju, rozdział 18, wersety 17 i 18 słowo mówi: Wtedy Pan powiedział, czy mam zataić przed Abrahamem, co zamierzam uczynić? Przecież Abraham na pewno rozmnoży się w lud wielki i możny.
And listen, and all the nations of the earth shall be blessed in him.
Słuchajcie, a w nim będą błogosławione wszystkie narody ziemi.
Isn't that something to think about?
Czy to nie jest coś do przemyślenia?
All the nations of the earth shall be blessed in him.
Wszystkie narody ziemi będą w nim błogosławione.
You see, how in the world has Abraham has blessed the total earth?
Powiecie, a jak to się stało, że Abraham pobłogosławił całą ziemię?
He has blessed the total earth, number one, with his faith.
On pobłogosławił całą ziemię po pierwsze swoją wiarą i to trwa przez kolejne i następne pokolenia i ludzie mówią, jeśli Bóg zrobił to dla niego, to Bóg zrobi to i dla mnie.
It just lingers through generation after generation after generation of people saying, if God did it for him, God will do it for me. And so he is a blessing in that he just keeps standing there as a figure that we can look at.
Więc on jest błogosławieństwem w sensie, że on tam stoi jak figura, na którą możemy patrzeć.
My mother looked at it. My grandfather looked at it.
Moja mama patrzyła na niego, mój dziadek patrzył na niego, ja patrzę na niego, moje wnuki patrzą na niego.
I look at it. My grandsons look at it. You see, generation after generation, he just stands there as an emblem of faith.
Pokolenie za pokoleniem on tam stoi jako emblemat wiary i w ten sposób on pobłogosławił.
And so in that way he blessed. But in a greater measure, he has blessed us in that through his seed, he produced what we call the law, which is the Bible.
Ale jeszcze większą miarą tego, jak on nas pobłogosławił, jest, że przez swoje potomstwo on stworzył to, co nazywamy prawem, czyli Biblię.
It was a seed of Abraham that wrote this book here, which has become the greatest book that mankind has ever touched and has ever read.
To potomek Abrahama napisał tę księgę, która stała się najwspanialszą księgą, jaką ludzkość kiedykolwiek dotykała i kiedykolwiek czytała.
And so he has blessed all nations in that way.
Więc on pobłogosławił całe narody w ten sposób.
Not only in that way, but he has blessed all nations in that from his seed there came the Savior for the total world, for the total world.
I nie tylko w ten sposób, ale także pobłogosławił całe narody w ten sposób, że z jego potomków pochodzi Zbawca całego świata.
And so we find that when God blessed Abraham, he said, now I will bless him and I will talk to him because all the nations of the earth shall be blessed in him.
Dla całego świata. Więc gdy Bóg pobłogosławił Abrahama, on powiedział, ja go pobłogosławię i będę do niego mówił, bo wszystkie narody ziemi będą w nim błogosławione.
And that's another promise, you see, another promise.
I to jest następna obietnica, widzicie?
We accept that one too, that we are a blessed people in him.
Następna obietnica. Tą też akceptujemy. My jesteśmy błogosławieni w nim.
Can you say amen?
Powiecie amen?
I want to assure us today, and I want us to get it inside of our beings, that God does love all races, all cultures.
Chcę nas dzisiaj upewnić i chcę, żebyśmy to przyjęli do swojego wnętrza, że Bóg kocha wszystkie rasy, wszystkie kultury.
He doesn't just love our culture because we dress a certain way or look a certain way.
On nie tylko kocha naszą kulturę, bo my się ubieramy w określony sposób albo wyglądamy w określony sposób.
All families of the earth and all persons inside those families, none are excluded, and we must believe it.
Wszystkie rodziny na świecie i wszystkie osoby w tych rodzinach, nikt nie jest wykluczony. I my musimy w to wierzyć, musimy to zaakceptować.
We must accept it. Anytime we don't accept it, then we're not fully in harmony with the Word of God.
A kiedykolwiek tego nie akceptujemy, to nie jesteśmy całkowicie w harmonii z Bogiem.
I have personally lived in 100 nations of the world.
Ja osobiście mieszkałem w 100 krajach świata.
I have lived among all cultures of the world.
Żyłem między wszystkimi kulturami świata.
When I gave our call in Tibet for people to come to Jesus, they came.
Kiedy głosiłem nasze przesłanie w Tybecie, aby ludzie przyszli do Jezusa, oni przyszli, oni zostali przyjęci, oni płakali i Jezus przychodził do ich serc.
They were received. They wept. And Jesus came in their heart. The jungles of South America, among very, very primitive people, we gave their appeal and said, come to Jesus.
Byliśmy w dżungli południowej Ameryki pomiędzy bardzo prymitywnymi ludźmi.
And they came and crowded around me and said, I come to Jesus, with tears running down their faces.
Powiedzieliśmy im, przyjdźcie do Jezusa i oni przyszli, zgromadzili się koło mnie i powiedzieli, przyszliśmy do Jezusa z łzami spływających po ich twarzach.
And so the appeal reaches everybody. It does not just reach the people in New York City.
Więc to wezwanie dosięga każdego.
It does not reach just the people on Madison Avenue.
Ono nie tylko dosięga ludzi w Nowym Jorku, nie tylko dosięga ludzi w Madison Avenue, ono dosięga każdego, a kto chce, niech darmo weźmie wodę życia.
It reaches anybody, everybody. Whosoever will, let him come and drink of the waters of life freely. If you know it, say amen.
Jeśli to znacie, powiedzcie amen.
In Isaiah chapter 49 and verse 22, the Word of God says, thus saith the Lord God, behold, I will lift up mine hand to the nations and set up my standard to the people.
W Izajasza, rozdział 49, werset 22, Słowo Boże mówi: tak mówi Pan Bóg. Oto wzniosę rękę ku narodom, podniosę swój sztandar ku ludom.
God's hand is lifted up to the total nations of the face of this earth.
Ręka Boża jest wzniesiona ku wszystkim narodom na tej ziemi.
Any nation on the face of the earth that will not receive God, that will not accept God, that will not walk in the ways of God, then that nation will have to answer to God.
Jakikolwiek naród, który nie otrzyma Boga, który nie zaakceptuje Boga i nie będzie chodził drogami Boga, to ten naród będzie musiał odpowiedzieć przed Bogiem.
But God's hand is lifted up to them, even the new nations, the third world nations, wherever they might be today.
Ale Boża ręka jest wzniesiona do nich, nawet nowe narody, narody trzeciego świata, gdziekolwiek one mogą być.
And I'd like to tell you that the greatest move of God on the face of this earth today is in the third world nations.
I chcę wam powiedzieć, największe poruszenie Boga na ziemi dzisiaj jest w krajach trzeciego świata.
Everybody hear that?
Wszyscy to słyszą?
Yeah, the people that were left out of a lot of good things, they're getting it.
Ludzie, którzy zostali pominięci w wielu dobrych rzeczach, teraz je dostają.
And I tell you one thing, you let God's power come to those nations and they stop sinning and they'll get prosperous.
I powiem wam coś, jeśli tylko moc Boża przyjdzie do tych narodów, oni przestaną grzeszyć i zaczną prosperować.
You know what keeps people from being prosperous?
Wiecie, co powstrzymuje ludzi przed prosperowaniem?
Is sin.
To grzech.
You hear what I got to say? You live in adultery and spend your money on harlots.
Słyszycie, co mam do powiedzenia? Żyjecie w cudzołóstwie, wydajecie swoje pieniądze na nierządnice, pijecie trunki i wydajecie pieniądze na papierosy.
You drink liquor and you smoke up your money with cigarettes, and you go out gambling, and then you come up and say to the government, feed me, I'm hungry.
Uprawiacie hazard, a potem przychodzicie i mówicie władzom miasta: nakarmcie mnie.
They ought to take a lash out and give you a beating.
Jestem głodny. Powinni wyjąć bat i sprawić wam lanie.
I didn't think that'd go over very well.
Nie sądzę, żeby to dobrze wyszło.
I don't believe in cuddling sin.
Ja nie wierzę w przytulanie grzechu i nie wierzę w karmienie zgrai brudnych ludzi, którzy nie chcą żyć właściwie.
And I don't believe in feeding a bunch of dirty people that won't live right. If you're going to go waste your money, you ought to be put out and make work.
Jeśli zamierzasz marnować swoje pieniądze, to powinieneś być zmuszony do pracy.
Somebody put over you with a strap and show you how to work.
Ktoś powinien pogonić cię pasą i pokazać, jak się pracuje.
You say, that's hard. No, that's good for you.
Powiesz, że to ciężkie. Nie, to jest dobre dla ciebie.
God loves nations, all of the nations.
Bóg kocha narody, wszystkie narody.
And this is a divine commitment he has made to these nations.
I to jest Boża obietnica złożona tym narodom.
He wants to bless nations. That no nation on the face of this earth say, God doesn't love us.
On chce błogosławić narody, żeby żaden naród na tej ziemi nie powiedział: Bóg nas nie kocha.
It is not true. God loves them. I mean the real, true, and the living God, not some funny-looking statue they create or some funny-looking God that they, mysticism that they might have, like the one I saw in Java that had about 50 arms and hands on it, with arms coming out of the belly and arms coming out of the back and arms coming out of the sides and hands on each of the arms.
To nie jest prawda. Bóg ich kocha i to jest prawda i to żywy Bóg, a nie jakiś śmiesznie wyglądający posąg, który zrobili, albo jakiś śmiesznie wyglądający Bóg. Jakiś mistycyzm, którego oni mają. Jak ten, którego widziałem na Jawie, który miał około 50 rąk, a jego ręce wychodziły z brzucha i z pleców i z boków.
And I looked at the thing with about 50 arms and hands, and I said, see, that's the handiest God I've ever seen.
I spojrzałem na to coś z 50 rękami i powiedziałem: to najbardziej poręczny Bóg, jakiego kiedykolwiek widziałem.
And as I was looking it over, one of the hands had broken off and fallen on the floor, and I told the priest to come look at it.
I gdy patrzyłem na jedną z rąk, która odpadła i leżała na podłodze, i powiedziałem księdzu, żeby przyszedł i spojrzał na nią, i powiedziałem, że ona wskoczy z powrotem.
It's going to jump back on. And he said, no, it's not going to jump back on. He says, I'm the one that made it, and I have to repair it.
On powiedział, że nie wskoczy.
And I said, I got some news for you.
Ja ją zrobiłem i ja ją muszę naprawić. A ja powiedziałem, mam dla ciebie wiadomość.
I serve the God that made the materials that your God's made out of and made you too.
Ja służę Bogu, który zrobił materiał, z którego jest zrobiony twój Bóg i ty sam.
And they know there is such a God. They're afraid of him. The devil has made them afraid of him.
Oni wiedzą, że jest Bóg i boją się Go.
In all the pagan lands of the world, they know there's a supreme God, and they say, he's too great.
Ten diabeł sprawił, że oni się Go boją i wszystkie pogańskie kraje na ziemi wiedzą, że jest najwyższy Bóg i oni mówią, że On jest zbyt wspaniały.
We'll go through this one here. So they go through the devil, and they don't ever get there. God help them to get through.
My pójdziemy do tego tutaj, więc oni idą do diabła i nawet nie dochodzą tam.
Can you say amen? We read in the Revelation chapter 15 and verse 4 these words.
Czytamy w Księdze Objawienia, rozdział 15 i werset 4 te słowa.
It says, all nations shall come and worship before thee.
Wszystkie narody przyjdą i oddadzą Tobie pokłon.
That's the true and the living God.
To jest prawda żyjącego Boga, bo objawiły się Twoje wyroki.
Because thy judgments are made manifest. We are seeing that today.
Widzimy to dzisiaj na całej ziemi.
On the entire face of this earth At this moment, people of all nations come to worship before God, and they have found him open to them.
W tym momencie ludzie wszystkich narodów przychodzą i oddają Bogu pokłon i widzą, że On jest dla nich otwarty.
I've heard people say that they've never heard such worship as they hear in Korea, at the great church there in Seoul that has more than 230,000 members, that when they worship in the Spirit and sway their bodies in the Spirit, they said that they have never seen such worship as those many, many thousands of people worshiping God together.
Słyszałem, jak ludzie mówili, że oni nigdy nie słyszeli takiego uwielbienia jak w Korei, we wspaniałym kościele w Seulu, który ma ponad 230 tysięcy członków, że gdy oni uwielbiają w duchu i kołyszą się w duchu, to mówi się, że nigdy nie widzieli takiego uwielbienia jak tych wielu tysięcy ludzi uwielbiających Boga razem.
Well, I'm sure of one thing.
Jestem pewien jednego.
Anywhere that people will forget themselves and forget their problems and permit themselves to worship God, God is in that people's midst.
Wszędzie, gdzie ludzie zapomną o sobie i zapomną o swoich problemach i pozwolą sobie uwielbiać Boga, Bóg jest w środku tych ludzi.
And God will bless those people, and God will do something substantial for those people.
I Bóg będzie błogosławił tych ludzi i Bóg zrobi coś namacalnego dla tych ludzi.
In this humble place that we worship in here today and teach this lesson here today, if we'll praise God from our inner person, and if we'll get hatred out of our hearts, and if we'll get animosity out of us, and if we'll get criticism out of us, and open ourselves up to the Most High God, we will have the move of the Spirit that'll even startle us.
I to skromne miejsce, w którym uwielbiamy dzisiaj i nauczamy dzisiaj tę lekcję, jeśli będziemy wychwalać Boga ze swojego wnętrza, jeśli pozbędziemy się nienawiści ze swojego serca, jeśli zabierzemy od siebie niechęć i zabierzemy od siebie krytycyzm i otworzymy się na najwyższego Boga, to będziemy mieli poruszenie ducha, które nawet zaskoczy nas samych.
We're our only obstructions. If there's anything that's keeping us back from dynamic blessing, look inside, don't look around.
My jesteśmy jedynymi przeszkodami dla nas samych. Jeśli coś cokolwiek powstrzymuje nas przed dynamicznym błogosławieństwem, to spójrzcie do wnętrza siebie.
Our problem has been looking around. No, there are no perfections on this earth.
Nie rozglądajcie się wkoło.
Paul said many years ago that we are moving on toward perfection.
Nasz problem jest to, że rozglądamy się dookoła. Nie ma doskonałości na tym świecie.
We're going to meet it when we meet Jesus over on the other side.
Paweł powiedział wiele lat temu, że idziemy w stronę doskonałości i znajdziemy ją, gdy spotkamy Jezusa po tamtej stronie.
Until then, let's put up with one another and go to heaven.
A do tej pory znośmy się nawzajem i idźmy do Niego.
We read in 2 Peter chapter 3 and verse 9 these amazing words.
Czytamy w drugim liście Piotra, rozdział 3, werset 9, te niesamowite słowa.
It says, the Lord is not slack concerning his promise.
On mówi, nie zwleka Pan ze spełnieniem obietnicy.
Yeah, I like that, don't you? Yeah. The Lord is not slack concerning his promises.
Podoba się wam to?
That means he don't hold back on them.
Tak, Pan nie zwleka ze spełnieniem obietnicy.
He doesn't do what we call when I was a little boy, fudge on them.
To znaczy, że On się nie powstrzymuje. On nie robi tego, co my nazywamy banialukami. On jest prawy, uczciwy i szczery.
He's right in there with integrity and honesty and sincerity. When he makes a promise, he stands by it.
Jeśli On daje obietnicę, On się jej trzyma.
He is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but God is long-suffering.
On nie zwleka ze spełnieniem obietnic, jak niektórzy uważają, że zwleka, ale okazuje względem nas cierpliwość.
Say long-suffering.
Powiedzcie cierpliwość.
And we need it. All of us need it.
Kiedy jej potrzebujemy, wszyscy jej potrzebujemy.
God is long-suffering to us, not willing.
Bóg okazuje względem nas cierpliwość, nie chcąc, i to jest coś, co chcę, żebyście naprawdę wzięli do siebie, nie chcąc, aby ktokolwiek, powiedzcie ktokolwiek, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy, powiedzcie wszyscy, to znaczy każdy.
Now, this is what I want you to really get down deep within you. Not willing that any, say any, not willing that any should perish, but that all, say all. That means everybody. God doesn't want an African to go to hell.
Bóg nie chce, aby Afrykanin poszedł do piekła, Bóg nie chce, aby Hindus poszedł do piekła, Bóg nie chce, aby Tybetańczyk poszedł do piekła, aby Rosjanin poszedł do piekła, Bóg nie chce, aby Japończyk poszedł do piekła, Bóg nie chce.
God doesn't want an Indian to go to hell. God doesn't want a Tibetan to go to hell. God doesn't want a Russian to go to hell. God doesn't want a Japanese to go to hell. God is not willing. Well, you say, well, why doesn't he save them then? He saves everybody he can.
Powiecie, no to dlaczego ich nie zbawi? On zbawia każdego, którego może. Jesteście tu jeszcze?
You still here?
To obejmuje was.
That includes you.
On zbawia każdego, którego może zbawić.
He saves everybody he can.
Wiecie, co większość ludzi chce, aby Bóg zrobił?
You know what most people want God to do? He wants God to be a great big bully up there and get a stick and make everybody serve him.
Oni chcą, aby Bóg był wielkim tyranem tam na górze i aby wziął kij i zmusił wszystkich, aby mu służyli.
Then heaven would not be heaven.
Wtedy niebo nie byłoby niebem, byłoby wtedy więzieniem.
It would be a jailhouse down here. The only way that you can be free is for you to be free to make a decision where you're going to spend eternity and whether you're going to serve God or not.
Jedynym sposobem, w jaki wy możecie być wolni, to abyście sami podjęli decyzję, gdzie spędzacie wieczność i czy będziecie służyć Bogu, czy nie.
That is the only way in this world that you can be a free human being.
To jest jedyny sposób na tym świecie, w jaki możecie być wolnymi ludźmi.
And God will not make anybody serve him in heaven or out of heaven or anywhere else.
I Bóg nie zmusi nikogo, aby mu służył, w niebie czy poza nim, czy gdziekolwiek indziej. I często mawiałem, i nie lubię tego mówić, bo to mnie przeraża, że nawet w wieczności, jeśli nie chcesz pozostawać w niebie, to bramy są otwarte, możesz wyjść.
And I've often said, and I don't like to say it, it kind of frightens me, that even in eternity, if you don't want to stay in heaven, the gates are open, you can get out.
Jesteście tu jeszcze?
You still there?
Nie, niebo to nie jest Rosja.
No, no, heaven is not Russia.
I lepiej w to uwierzcie.
And you better believe it.
Ani teraz, ani nigdy.
Now nor ever.
Oni mają druty kolczaste dookoła Rosji i kiedy przyjdzie wolność na tę ziemię, to płoty z drutów zostaną obalone.
They got wire fences around Russia. And when freedom comes to the land, they'll take the wire fences down. How many believe that?
Ilu z was w to wierzy?
The Berlin Wall will come down when they don't have things to hide.
Mur berliński upadnie, kiedy nie będą mieli już nic do ukrycia. I gdy będzie tam doskonała wolność, to lepiej uwierzcie, że one upadną i wtedy każdy będzie mógł iść tam, gdzie chce.
And when there's perfect liberty there, you better believe they'll come down. Then anybody can go where they want to go. The first aspect of freedom is people going where they want to go.
Pierwszym objawem wolności jest to, że ludzie mogą iść tam, gdzie chcą.
That's the reason God gave it to you.
Dlatego Bóg dał ją wam.
You can go wherever you want to go.
Możecie iść gdziekolwiek chcecie. Bóg nie ma zasłon z bambusa ani żelaznych płotów.
God has no bamboo curtains. And God has no iron fences.
I każdy może iść tam, gdzie chce.
Everybody's free to go where he wants. You say, why?
Zapytacie dlaczego?
That's the rudiments of love.
Takie są zasady miłości. Nie można mieć miłości bez wolności.
You can't have love without freedom.
Można być twardym dla ludzi, ale to nie jest miłość.
You can be hard on people, but that's not love. Love is free.
Miłość to wolność i miłość jest nam dana.
Love is given to us.
I jeśli jest wymuszona, to nie jest miłością.
And if it's pressured, it's not love anymore. It's something else.
Jest czymś innym. A Bóg chce czystej miłości, jak Jego miłość.
And God wants pure, undefiled love, like His love.
Bóg cię kocha dlatego, że cię kocha.
God loves you because He loves you.
I Bóg chce, żebyś Go kochał dlatego, że Go kochasz.
And God wants you to love Him because you love Him.
Bóg nie chce, żebyś szedł do nieba tylko dlatego, żebyś uniknął piekła.
God doesn't want you to go to heaven just to escape hell.
Właśnie coś powiedziałem.
Just said something. How many heard it?
Ilu z was to słyszało? Większość ludzi, których spotykam na pytanie, dlaczego służysz Bogu, mówią, nie chcę iść do piekła.
Most of the people I meet says, why are you serving God? I don't want to go to hell. That's a poor reason.
To jest słaby powód.
I'd hate for you to come to see me because you didn't have anybody else to go see.
Chyba nie przyszliście tu mnie zobaczyć, dlatego że nie mieliście akurat nikogo innego do oglądania.
<laughs> I'd rather you turn down 9 opportunities and say, I tell you, I turned down 9 just to get to see you.
Gdybyście powiedzieli, że mieliście 9 innych okazji i odrzuciliście te wszystkie 9, żeby tylko przyjść i mnie zobaczyć, wtedy czułbym się świetnie.
Man, would I ever feel good? Well,
I tak Bóg się z tym czuje.
that's the way God feels about it.
On chce, żebyście szli do nieba, bo mogliście iść gdzieś indziej, ale nie chcieliście tam iść.
He wants you to go to heaven because you could have gone somewhere else, but you didn't want to go. God is not willing that any should perish.
Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął.
God doesn't want people to perish.
Bóg nie chce, aby ludzie ginęli.
But God gave you a free will.
Bóg dał wam wolną wolę. Bóg dał wam wolę, abyście podejmowali decyzje.
God gave you a will that can make decisions.
I dlatego jesteście na szczycie Jego stworzeń.
And that's the reason you are the apex of His creation.
To jest powód, dla którego jesteście takimi znakomitymi i wspaniałymi jednostkami.
That's the reason you're such a remarkable and wonderful individual.
Bóg was takimi stworzył i musicie wybrać swoje przeznaczenie, czy wam się to podoba, czy nie.
God made you that way, and you must choose your destiny whether you like it or not.
A jeśli powiecie, no ja pójdę tam, gdzie On chce, żebym poszedł, diabeł powie, ha, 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 mam cię, idziesz ze mną i będziesz z nim na wieczność.
And if you say, well, I'll go wherever He wants me to go, the devil will say, ha, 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 I got you. You're going with me. And you'll be right with him for eternity.
Jeśli pójdziesz do nieba, to dlatego, że chcesz tam iść i zdecydujesz się tam pójść i podejmiesz decyzję, by tam pójść.
You go to heaven, it's because you're going to want to go there, and you decide to go there, and you make decisions to go there.
Jesteście tu wszyscy jeszcze?
Everybody still here?
W Jana rozdział 3 i werset 16 mamy to, co nazywamy złotym tekstem w Biblii.
In John chapter 3 and verse 16, we have what we call the golden text of the Bible, the most outstanding verse in the Bible.
Najbardziej wybitny werset w Biblii. Zgadzam się z tym, bo to Jezus powiedział i jeśli to jest złoty tekst, to właśnie On powinien to powiedzieć.
It's all right with me because Jesus gave it, and if there is a golden text, he should be the one to give it.
On mówi, tak bowiem Bóg umiłował świat, tu mowa o całej planecie Ziemi, że dał swego jednorodzonego Syna.
It says, God loved the world. That's the total planet Earth. And he gave his only begotten Son.
Pan Jezus był jednorodzonym Synem Boga.
The Lord Jesus was the only begotten Son of God in the mighty confines of eternity, when he came to be the Son of the Most High.
W potężnych kresach wieczności, kiedy On przyszedł, aby stać się Synem Najwyższego. Że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, powiedzcie każdy, czyli każdy bez wyjątku, to też jest twoja teściowa, to twój teść, to wasze pasierby, to dzieci waszych sąsiadów, aby każdy, kto w Niego wierzy, i to słowo wierzy to coś więcej niż słyszy.
That he gave his only begotten Son, that whosoever, say whosoever, that's everybody, that's your mother-in-law, that's your father-in-law, that's your stepkids, that's your neighbor's kids, that whosoever believeth. Now that word believeth is more than hearing.
Wielu ludzi słyszy Ewangelię, ale jej nie przyjmują.
Many people hear the gospel, but they don't ever get it.
I to słowo wierzyć oznacza, że odwracasz się, masz moc, aby się odwrócić.
And that word believing there means it's to turn around, power to turn around.
Kiedy ja wierzę, że to jest droga, którą mam jechać, odpalam samochód i jadę w tamtym kierunku, widzicie?
When I believe that's the way to go, I put my car going that way when I believe it, you see.
I nie myślę o tym, kiedy w to wierzę, to kieruję samochód w tamtą stronę, bo to jest droga, którą chcę podążać.
I'm not thinking it. When I believe it, then I put my car that way because that's the way I want to go.
I kiedy wierzysz, to będziesz zmierzał w stronę nieba, będziesz zmierzał w stronę Boga, w stronę Jezusa, w stronę Biblii i będziesz zmierzał w stronę Kościoła, będziesz zmierzał w stronę modlitwy, będziesz zmierzał w stronę ołtarza, kiedy wierzysz.
And when you believe, you're going to start toward heaven. You're going to start toward God. You're going to start toward Jesus. You're going to start toward the Bible. You're going to start toward the church. You're going to start toward prayer, and you're going to start toward the altar when you believe.
Aby każdy, kto w Niego wierzy, On mówi, że nie możesz zginąć, po prostu nie możesz zginąć.
Whosoever believeth in him, he says you cannot perish. You just should not perish.
Nigdy nie zginiesz, kiedy w Niego wierzysz, ale będziesz miał życie wieczne.
Never perish when you believe in him. But you will have everlasting life.
Dlatego to jest nazywane złotym tekstem w Biblii, dlatego jest on głoszony w każdym kraju na ziemi, dlatego uczycie go swoje małe dzieci.
That's the reason it's called the golden text of the Bible. That's the reason it's preached in every country on the face of this earth.
To pierwszy werset Pisma, jakiego się uczą, Jana 3,16.
That's the reason you teach it to your little child, the first verse of scripture they ever learn. John 3:16.
Dlatego my głosimy go na misjach.
That's the reason we preach it on the mission field.
Na pierwszym nabożeństwie, na którym głosimy, to jest to, że ten, który stworzył świat, dał swojego Syna, abyś ty mógł żyć, i to jest wspaniała prawda.
First sermon preached. This is it. That the one that made the universe gave his son that you might live. And it's a great truth.
To jest potężna prawda, więc chcemy w nią wierzyć i ją zaakceptować.
It is a mighty truth. So we want to believe it and accept it.
W Księdze Objawienia, rozdział 22 i werset 17 przyłącza się Duch Święty.
In the book of Revelation, chapter 22 and verse 17, the Holy Spirit joined.
Nie tylko Bóg kochający całą ludzkość, ale Duch Święty.
Not only God loving the total of mankind, but the Holy Spirit.
On mówi, a Duch, pisany wielką literą, trzecia osoba Trójcy Świętej,
It says, and the Spirit with a capital S, speaking of the third person of the Trinity.
i oblubienica mówią przyjdź.
And the Spirit and the bride say, come.
To my. My funkcjonujemy razem w Duchu Świętym, wołający do świata, w którym żyjemy dzisiaj.
That's us. We're functioning together in the Holy Spirit, crying out to the world that we live in today.
Duch Święty i oblubienica mówią przyjdź.
That the Holy Ghost and the bride of Christ say, come.
I mówią, a kto słyszy, niech powie przyjdź.
And they say, let him that heareth say, come.
To znaczy, że ja to mówię, wy to mówicie, tego wieczoru powiedzcie swoim bliźnim i niech oni powiedzą komuś.
That means that I say it, you say it. This afternoon you tell your neighbors, they tell somebody, let anybody that hears say, come, come.
Kto słyszy, niech powie przyjdź, przyjdź. A kto pragnie, niech przyjdzie.
Let him that is athirst come.
Nie musisz tego słyszeć. Jeśli jesteś spragniony, to przyjdź.
You don't have to hear it. If you're thirsty, you come.
Są ludzie dzisiaj, którzy coraz bardziej są głodni Boga.
There are people today that are more, more hungry For God.
Chcę być z wami szczery.
I want to be honest with you.
Nie widzę teraz tej pani, ale jestem pewien, że jest ona tutaj.
I don't see the little lady here right now, but I'm sure she's here.
Ona przyjechała tutaj całą drogę z innego miasta,
Drove all the way from
85 czy 90 mil stąd, i rozmawiałem z nią wczoraj i nawet nie możecie sobie wyobrazić problemów, jakie diabeł zrzucił na jej dom.
another city, 85 or 90 miles from here, and I talked with her yesterday. You just can't imagine the problems the devil threw into that home.
Nawet nie możecie sobie wyobrazić, jakie problemy zrzucił na jej dom diabeł i niemoralności, jakie tam się pojawiły.
Just can't imagine the problems the devil threw in that home. And the immoralities that manifested in the home until you just shake your head and say, well, she said to me, she says, is there any hope?
Potrząsnęlibyście tylko głową. I ona mnie pyta, czy jest jakaś nadzieja? Powiem wam coś. Jezus może rozwiązać każdy supeł, który kiedykolwiek zaplątaliście.
I want to tell you something. Jesus can untangle any tangle you ever made.
Wy zrobiliście supeł, a On jest mistrzem, On może go rozsupłać.
You make a knot, and he's a master. He can unknot it.
I powiem wam teraz, że grzech nigdy nie doszedł tak głęboko, jak jego krew może dojść.
And I want you to know now that sin has never gone as deep as his blood can go.
Są tak głęboko położone grzechy, ale jego krew i tak może je dosięgnąć.
There are yet depths of sin that his blood can still reach and have never been reached yet.
I chociaż jeszcze nie zostały dosięgnięte, to on jeszcze nie zrobił wszystkiego, co może zrobić.
He hadn't done all he can do. And I want to tell you right now, he can smack the devil right in the face and knock him into smithereens.
I mogę wam powiedzieć, że on może uderzyć diabła prosto w twarz i rozwalić go w drobny mak.
You believe it?
Wierzycie w to? I powiedziałem jej i powiem wam teraz, Chrystus jest odpowiedzią.
Yeah, and I said to her, and I'll say to you today, Christ is the answer. We all better believe it because he is the answer.
Lepiej w to uwierzmy, bo On jest odpowiedzią.
He's always been the answer.
On zawsze był odpowiedzią i zawsze będzie odpowiedzią.
He always will be the answer because he is the mighty Savior of the whole world.
On jest potężnym Zbawicielem całego świata.
And he is the answer.
Jeśli w to wierzycie, powiedzcie amen.
And if you know it, say amen. But there's more messed up people living right now than there has ever been in the history of the world.
A jest więcej zagubionych ludzi teraz, niż było kiedykolwiek w historii świata. I tak jak powiedziałem tej pani, ja powiedziałem, Biblia to przepowiedziała, że w tych czasach wszyscy będą zagubieni.
And like I told this lady, I said, well, the Bible prophesied it. In Noah's day, everybody was messed up.
Oni wychodzą za mąż i żenią się.
They were marrying and giving in marriage. I guess some of them were getting divorced and remarried every day.
Myślę, że niektórzy się rozwodzą i biorą ślub od nowa każdego dnia i żyją jak stado świń.
They were living like a bunch of hogs. And Jesus said it's going to be the same way when I come back again on the face of this earth.
Jezus powiedział, że będzie tak samo, gdy ja przyjdę powtórnie na tę ziemię.
He said it 2,000 years ago, and it wasn't this way 50 years ago.
On to powiedział 2000 lat temu i nie było tak 50 lat temu. Słyszycie mnie?
You hear me?
Całej tej niemoralności i wszystkich tych rozwodów nie było 50 lat temu.
All this immorality and all this divorce junk wasn't here 50 years ago.
To jest problem obecny.
It's the problem of right now.
I spojrzałem na nią i powiedziałem, my nie musimy być częścią problemu, my możemy być częścią odpowiedzi.
And I looked over at her and I said, we don't have to be part of the problem. We can be part of the answer.
Chwała Bogu. Czy nie cieszycie się z tego?
<laughs> Glory be to God. Aren't you glad for that?
Tak, tak. Świat może mieć wiele problemów, ale my nie jesteśmy ich częścią.
Yeah, yeah. The world can have a lot of problems. We're not part of it.
My jesteśmy częścią Bożej odpowiedzi na nie.
We're part of God's answer. Jesus is coming soon.
Jezus przyjdzie wkrótce, On weźmie nas, abyśmy byli z Nim na zawsze.
He's going to catch us up to be with him forever. And I told that lady, I said, listen, you're only responsible for one person.
I powiedziałem do tej pani, słuchaj, ty jesteś odpowiedzialna tylko za jedną osobę.
You make it to heaven. Let the rest go where they please.
Ty wybierz niebo, a inni niech idą tam, gdzie chcą.
Don't ever let your family think you're going to have to go where they're going.
Nigdy nie pozwólcie, aby wasza rodzina myślała, że będziecie musieli iść tam, gdzie oni idą.
That's a lie. They can go anywhere they want to go. You go to heaven.
To jest kłamstwo. Oni mogą iść tam, gdzie chcą, a ty idziesz do nieba.
That's right. You still here?
Tak jest.
The Holy Spirit said, whosoever will, let him take of the water of life freely.
Jesteście tu jeszcze? Duch Święty powiedział, a kto chce, niech darmo weźmie wodę życia, a kto pragnie, niech przyjdzie.
Whoever's athirst, come. And whoever will, that's everybody, that's anybody.
To jest każdy, to jest ktokolwiek.
You don't have to come in a group.
Nie musicie przychodzić w grupie, nie musicie przychodzić, bo ktoś inny przyszedł.
You don't have to come because somebody else came. You can do it.
Możecie to zrobić sami.
I'd like you to know that that scripture I read to you in Revelation 22 happens to be <laughs> on the last page of the Bible.
Chciałbym, abyście wiedzieli, że tak się składa, że ten werset, który czytałem wam w Księdze Objawienia 22, jest na ostatniej stronie Biblii.
That's the way the Bible ended. Bless God. It ended with everybody being saved.
Na tym Biblia się kończy. Chwała Bogu, że kończy się na tym, że każdy jest zbawiony.
It ended with anybody being saved. It's the last petition, the last Found in the word of the Lord.
Kończy się na tym, że każdy jest zbawiony. To jest ostatnia petycja, ostatnie wyzwanie, jakie znajdziemy w Słowie Pana.
In that same book, in Revelation chapter 5 and verse 9, it says, and they sang a new song.
W tej samej księdze, w Księdze Objawienia, rozdział 5 i werset 19 jest: I śpiewali nową pieśń.
This is in heaven now. Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof, for thou wast slain and hast redeemed us to God by thy blood.
To jest w niebie teraz. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś nas dla Boga przez swoją krew.
You better keep reading that. You're not redeemed to God by church denominations or even by theology you might hold.
Lepiej to czytajcie. Nie jesteście odkupieni dla Boga przez jakąś denominację kościelną albo nawet przez teologię, której możecie się trzymać.
You're redeemed to God by his blood. I'm going to read the rest of it. Out of every kindred, every tongue, every people, and every nation.
Jesteście odkupieni dla Boga przez Jego krew. Przeczytajcie resztę. Z każdego plemienia, języka, ludu i narodu.
He's going to have them. They're going to be there. The promises of God are for everybody.
On będzie ich miał, oni tam będą.
The promises of God are not limited to one nationality or one people.
Boże obietnice są dla każdego. One nie są ograniczone do jednej nacji albo jednego ludu.
The promises of God belong to anyone and everyone that will accept them.
Boże obietnice należą do kogokolwiek i każdego, kto je zaakceptuje.
And our congregation in South Bend, Indiana, it's so exciting to me that we have people in our congregation from almost every part of the earth that are here with us, living here with us.
W naszym zgromadzeniu w południowej Indianie to jest takie ekscytujące dla mnie, że mamy ludzi w naszym zgromadzeniu prawie z każdego miejsca na ziemi, którzy są z nami tam, żyją z nami. Oni są z Europy i z Afryki, i są z Indii, i z południowej Ameryki, że mamy ludzi w jednym zgromadzeniu z każdego miejsca na kompasie.
They're from Europe, and they're here from Africa, and they're here from India, they're here from South America, that we have in one congregation people from all points of the compass.
Oni krzyczą i wielbią tego samego Boga i tego samego Zbawiciela, i tego samego Pana.
They're shouting and praising the same Lord and the same Savior and the same God.
I to mnie tak uszczęśliwia. Powiedzcie amen.
And that just makes me so happy.
I w Księdze Objawienia 21:24 jest: narody, które będą zbawione, będą chodziły w jego świetle, a królowie ziemi wniosą do niego swoją chwałę i cześć.
Can you say amen? And then Revelation 21 and 24, it says, and the nations of them which are saved shall walk in the light of that city, and the kings of the earth do bring their glory and their honor unto that city.
Wszystkie narody wzniosą swoją chwałę do nieba.
All nations will bring their glory to heaven.
Wszystkie narody. Jest napisane, wszystkie narody, które będą zbawione, będą chodziły w świetle tego wspaniałego nowego Jeruzalem, a królowie ziemi wniosą swoją chwałę i cześć do tego miejsca.
All nations, it says, all the nations of them that are saved shall walk in the light of that glorious New Jerusalem. And the kings of the earth will bring their glory and their honor into that place.
Więc Bóg będzie wychwalony, będzie uwielbiony.
So God will be glorified. God will be worshipped.
Będziemy Bogu służyć, a wy i ja będziemy w pierwszym rzędzie.
God will be served. Let you and I be on the front row.
Co powiecie?
What do you say?
Będziemy w pierwszym rzędzie. Powiedzcie, a jak dostać się do pierwszego rzędu?
Be on the front row. You say, how am I going to get on the front row? Just pressing along a little.
Trzeba trochę się przycisnąć. Trochę się przycisnąć.
<laughs> Yeah, just pressing along a little.
Możecie takie mieć miejsce, jakie będziecie chcieli.
You can have whatever place you want.
Słyszycie mnie?
You hear me?
Macie takie miejsce, jakie chcecie mieć w Bogu, czy nawet w tym kościele.
You have any place you want in God or in this church even.
My nie mówimy ludziom w tym kościele, ty możesz siedzieć tylko w tej czy w tamtej ławce.
We don't tell people in this church, you're limited to this bench or that bench or the other bench.
A gdy ławka z przodu się zapełni, to postawimy z boku krzesła, jak będziecie chcieli być trochę bliżej.
And when the front row gets full, we'll put out seats if you like. We'll put out chairs if you want to get a little closer.
Możecie mieć każde miejsce, jakie chcecie w Bogu.
You can have any place you want in God.
Niektórzy z was wybierają rząd z tyłu.
Some of you choose the back row.
Pomódlmy się.
Let's pray.
Dziękujemy Ci, Panie, za pierwszy rząd i dziękujemy Ci za tych, którzy wybierają być blisko Boga i to jest ich własny wybór.
We thank you, Lord, for the front row. We thank you for those that choose to be close to God, and it's their own choice. It's not God's.
To nie jest wybór Boga.
It is not God's choice.
Jeśli otrzymujemy miejsca z tyłu, nie możemy winić Boga.
If we receive in back row blessings, we cannot blame God.
Bóg chce nas kochać, Bóg chce nam pomagać, Bóg chce nas tchnąć, Bóg chce nas namaszczać, Bóg chce być dla nas dobry.
God wants to love us. God wants to help us. God wants to breathe upon us. God wants to anoint us. God wants to be good to us.
Panie, modlimy się, aby Boże obietnice były silne dla każdego człowieka, że zaakceptujemy Boże obietnice i uwierzymy w nie i będziemy żyli zgodnie z nimi i pójdziemy z nimi do nieba w imieniu Jezusa.
Lord, we pray that the promises of God will be strong to all men, and that we shall accept the promises of God and believe them and live by them and go to heaven with them. In Jesus' name.